A Poroszenko stoi, odbiera tych, a ci hajlują S S, a Poroszenko kiwa głową, a ten mu miliard. Ludzie, obudźcie się! Obudźcie się! Obudźcie się! Obudźcie się!
Prosimy prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę.
Tak, to jest mowa nienawiści. Nienawidzę bandery, banderowców. Bij banderowców, ratuj Polskę. Ktoś ma jakieś wątpliwości? A muszę wam powiedzieć, że w osiemdziesiątym pierwszym roku lałem w mordę banderowca. Był dużo starszy ode mnie. Był podoficerem po szkole banderowskiej, mieszkał we Wrocławiu. I lałem go w mordę. Da się banderowca lać! Przypominam, gnojki, te dzieci poprzerzynane piłami. Więcej wam trzeba? Przemyśl, Chełm, szesnaście powiatów ponoć to, jest, to są ich ziemie. To gdzie my będziemy? Panie Morawiecki! Panie Morawiecki! Niech pan nie myśli, że zapomnimy panu te pięć milionów miejsc pracy dla Ukraińców. Pan jesteś Polakiem? Pozdrawiam księdza Natanka, bo to jest jedyny ksiądz, który z pięści przywalił dziennikarzowi z Gazety Wyborczej. Tak go strzelił, że było słychać, jak mu kamera wypada. Ale jak włączam komputer i widzę defilujących S S Galicjen i stoi prezydent Poroszenko, który dostał miliard euro od naszego prezydenta, który ma na nazwisko Duda. A Poroszenko stoi, odbiera tych, a ci hajlują S S, a Poroszenko kiwa głową, a ten mu miliard. Ludzie, obudźcie się! Obudźcie się! Obudźcie się! Obudźcie się!